Cześć, witajcie na kolejnej lekcji. Dzisiaj opowiem o jak zmieniać w makrach kolory czcionek oraz kolory wypełnienia komórek. Tradycyjnie Developer, Visual Basic, Insert, Moduł. Napiszemy kolory i przesuniemy sobie tutaj. No i dobrze, najpierw opowiem o zmienianiu kolorów wnętrza komórek, czyli po prostu kolorowanie całej komórki. Czyli chcemy na przykład pokolorować obszar od A3 do A5. I teraz tak, za kolorowanie wnętrza odpowiada interior. No i teraz mamy do wyboru. Możemy albo wybrać kolor równa się i tutaj trzeba wpisać na przykład VB red, czyli czerwony. Sprawdźmy od razu, jak to zadziała. O, widzicie, 3 czerwone. Możemy dać yellow, możemy dać green, czyli angielskie kolory. Tu mamy standardowe takie kolory, czyli taki zielony jest po prostu i tyle. Ale jeśli tutaj, może to zostawimy sobie, a wybierzemy, napiszemy drugi wiersz. Mamy tutaj taką drugą opcję, Color Index. I teraz Color Index. I tutaj poszczególne numerki wpisujemy i zobaczmy, co ma czwórka. Czwórka, o, jest chyba też zielona. Piątka jest niebieska, szóstka jest żółta, siódemka. I tak każdy numer ma Jakiś tam kolor, zobaczymy, czy 35 i tutaj też się zaczynają jakieś odcienie jaśniejsze, ciemniejsze i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno w internecie sobie można znaleźć taką całą paletę tych kolorów i można wtedy sobie odnaleźć każdy kolor. Może na końcu zrobimy małe zadanie, pierwsze ćwiczenie i sobie zrobimy paletę kolorów. Wszystkich kolorów jest 56, 57, jak już wpiszecie, to wywali nam już tutaj błąd. A co zrobić, jeśli nie chcemy tego koloru? Czyli mamy jakieś pokolorowane komórki, a chcemy, żeby nie były one pokolorowane. To tak samo od A3 do A5 interior color i równa się, mamy coś takiego jak XL none, czyli Excel none i zobaczymy, jak to działa. I nie ma koloru, tak? Czyli ostatni ten wiersz jest czytany, że jak przejdziemy wiersz po wierszu F8, będziemy mieli najpierw zielone, potem czarne, a potem brak koloru i koniec makra. Czyli Excel none to jest, jeżeli chcemy, żeby komórka z powrotem wróciła do pierwotnego koloru. Teraz jak chcemy zmieniać kolory czcionek. Czyli żeby coś takiego zrobić, wpiszmy sobie od A2 do D6. Wpiszmy sobie kolory w cudzysłowie. Odpalmy. O, zobacz, będzie, jest kolory i teraz będą nam się zmieniać czcionki, kolory czcionek, ale najpierw, zanim do tego przejdziemy, to najpierw wpisujemy font i teraz na tych czcionkach można wykonywać różne rzeczy, czyli najpierw bold, wybieramy bold. Żeby to zadziałało, to trzeba wpisać prawda, czyli true. Odpalamy i zobaczcie, jest pogrubione. Oczywiście jeśli wpiszemy false, Z powrotem kolory wrócą w niepogrubione. Zostawmy to na true. Teraz będziemy chcieli zmienić kolor czcionki, czyli font i tutaj wybierzemy kolor. Tak samo jak przy wypełnianiu. Najpierw kolor, jeśli wybierzemy kolor, to wpisujemy nazwy, czyli na przykład wpiszemy white. No, białe nie widać, bo białe na białym jest. Ale jeśli wpiszemy black, to są i zobaczcie, są pogrubione i są na czarno, tak? Bo jeśli przejdziemy wiersz po wierszu, to makro na początku zmienia tutaj A3 na A5 na zielono, potem na czarno. W sumie to nie jest czarny, ale jakiś odcień jaśniejszy czarny. Tu kolory uzupełnia. Teraz jeśli wpiszemy kolor indeks, mamy podobnie to samo co przy wypełnianiu tła komórek. A załóżmy 44, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, jest jakiś tam odcień pomarańczowego. Jeszcze możemy skorzystać z palety RGB i zobaczcie, czerwony, odcień czerwony, no strzelam, nie wiem, jaki to jest kolor, po prostu takie sobie wybiorę kolory, zobaczymy, jakie to będą. No jest to taki kolor, tu wpiszę na przykład 18, nie widać za dużo zmiany, ale teraz tu 14. O, zmieniło kolor. Czyli jeśli ktoś chce konkretny odcień RGB, to można też sobie to uzupełnić. Co jeszcze w fontach możemy robić? Możemy italic zrobić, czyli kursywa. Zobaczymy, jak to zadziała. Tak. Możemy z ciekawszych rzeczy Size jeszcze, czyli rozmiar. Rozmiar możemy sobie zmienić, żeby to wszystko miało na przykład czcionkę numer 20. No i się powiększyło. Wróćmy do normalnej, czyli dwunastki. Jeszcze jest coś takiego jak font name, czyli nazwa czcionki. No i tutaj wpisujemy na przykład Arial. Zobaczymy, co tu. No, zmieniła się ta czcionka. No i teraz zrobimy szybkie ćwiczenie. Po prostu wyświetlimy sobie te wszystkie 56 numerów kolorów. Sam jestem ciekaw, który, jaki kolor, jaki ma numer. Czyli tak, skorzystamy tutaj z for. To będziemy się uczyć później, Wam to wszystko pokażę dokładniej. Teraz tak na potrzeby tego ćwiczenia trochę tego, co już było, a trochę nowości. Czyli tak, mamy 56 kolorów. Będziemy chcieli w 8 kolumnach i w 7 wierszach, bo 8 razy 7 jest 56, wyświetlić te wszystkie kolory, a w środku będziemy chcieli każdej komórki napisać, jaki to numer koloru. Czyli tak, oznaczmy sobie, tu napiszemy, że W to będą wiersze, K to będą kolumny. I teraz tak, for W dla każdego wiersza od 1 do 7 i potem będziemy next W, czyli następne W, i dla każdej kolumny równej od 1 do 8 i tutaj damy next 8, next K. Tu mamy miejsce na to, co chcemy zrobić, czyli komórka WK, czyli wiersz, kolumna, ma pojawić się numer oraz cells WK ma się wypełnić interior, korzystamy z interior, color index ma być właśnie ten i.
I tu jeszcze zrobimy i równa się i plus 1, czyli żeby kolory się zmieniały od 1 do w górę. OK. I to powinno zadziałać. Zobaczmy. Odpalamy wiersz po wierszu F8. Zielonych komentarzy nie przeskakuje makro, nie pokazuje. Czyli tak. Zobaczcie, najpierw się wpisało 1. Jedynka to jest czarny. Potem dwójka to jest biała, trójka czerwona. I tak zobaczcie, cały czas F8 i to się pojedynczo tutaj zmienia. Przeskoczyło do następnego wierszu. Zobaczcie teraz, jak podczas takiego wykonywania operacji, to jeżeli najedziemy na W, to wiemy, że jesteśmy w wierszu numer 2 i jesteśmy w kolumnie numer 6, a i jest równe 13, czyli jest 13, rzeczywiście wszystko działa. Nie chcę już wykonywać pojedynczo. Dam tutaj F5 i pojawiła się cała tabelka kolorów. Możemy teraz na podstawie tego sobie wybierać jakieś tam kolory, które nas odpowiednio interesują. I to wszystko. Dzięki. Zapraszam na następne lekcje. Cześć.